Radisny, wesoła liluja zwłóczyć po swemu usiomu chrystiańskomu switi. W tym roku razem z bratami z chydnich cerkow świętujemy dzień peremochy, dzień woskreszenia Jezusa Chrysta na święta świata chrystiaństwa. Prawdy, jaką progoszujemy i Szczodnia jak chrześcijanie, że Jezus Chrystus woskres, Bóg, jaki staw ludynę ją przez zrodzenia z Dziwy Maryi i z Ducha Świętego w utrobie materii, gdzie Bóg wziął ludzką przyrodę przez zrodżenia, tak samo jak każdy z nas przyszedł na świat. Dar życia Boga, Jego podobu, i tiło przez rodzenia, przez uczest, w danie życia. I dzisiaj świętujemy i radujemy o to, co jest życia. I tomu wzuczyć wesełe, radisne i wielkie alleluja. Z początku. I to duże, silno dla nas osobisto zaraz i teraz rozumie każdy z nas i przeżywają swoją tajemnicę. Ten moment, jaki tutaj z tego boku w lewą widmene, od mnie, prawą od was, gdzie była tajemnica, gdzie my moment, kiedy Jezus przebywał na modlitwie, kiedy przeżywał ten moment, że ma wziąć tę czaszę, że był nalakany, że Jego czekała śmierć, że jego czekało stolik strażdania, że jego czekała chresna droga. I był uwiązany. Był w ciemności, był w był znieważany słowami, ale i fizyczno. że його zasudolę niesprawiedliwo na śmierć, witknął jego naród, jaki jeszcze niedawno krzyczał Hosanna i poszedł w tę drogę kazni śmierci, Chrysta i pomer. I był pochowany w grobie. Taką dla nas wizualizację, żebyśmy to lepiej przeżyli, była ta grobnica z Wielkiego Piątnicy, rozpięcia. Wielką lubowi Boga do nas, Boga ludyny już za Chrysta, jakiej za tebe za mnie życia. Bo w nas samych wystarczaje zła, gricha, śmierci. I to zło i cygli w śmierci na szczodny w osobliwy sposób, konkretno tu i zaraz, każdy z nas przeżywa i odczuwa. I bardzo kto wymyraje Niesprawiedliwie, niepotrzebnie i to w duże ciężkich strażdaniach i bardzo bardzo je pochowanych może za rano może nie potrzebno i my widawali cześć i w adoracji modlitwie za Chrysta w grubnici. ale na trzeci dzień dzień jak i pomer. Ten nasz Bóg, Jezus Chrystus, narodzony z diwy Marii, i dzisiaj woskres. Woskres tę nić w jaką my tak gołosno ozwuczyliśmy przez Liturgię wielkiej i Subotę, ją słowem, nasyczymy ją zewnętrznymi znakami, wspólnotą, z śpiewami, z modlitwami, tym znakom peremochy, paschałom światłem chrystowym, nami, jakie nie przestaje dawać te światło, to stula peremozilla, to to czerwona nakładana stula na chrest jak peremozilla, święscenika, żertwy i jaki daje życie dla nas, figurką taką znowu wizualizację, że my kraszcze krążce jeszcze przeżyli, Figurka Chrysta, Woskresłego, jakiej już nie jest w grobnicach, już już niczego nie trzymaje. Jak I jak wychodzić z bałasoweniem, z sztandarom permochy, I tomu my to śpiewamy. Alleluja uroczyste. tomu uczni aż nie idą, a pospieszają biegom, żeby podobrzeć, czy to prawda, że ten grób to miejsce śmierci, to miejsce porażki czy ono porożnił? Tak, porożnim, bo je peremożec. Bo win peremich. Chrystos wincit, Chrystos regnat, Chrystus imperat. Chrystus peremich, Chrystus Chrystus ceruje. Chrystus je nami I to mu śpiew w sekwencji chaj paschalnej żertwi, Wicz na sławalynę, jej i prosławiać chrystianę spilno i ten przepił też pomiędzy czytaniamy ten dzień gospodni weselimo z w radys liluja. alleluja i tak jak zwrócić odna z takich widomych, starożytnych można wże сказать pyseń paschalnych jakie też i mają mowę ukraińskomu perewodzi wytryć słozy kto w chła, kto w żałobie po Chrystu rozpiatemu. Zaspiewajmy Piosenkę Sławy i wkłonimy się Jemu. Chrystus z martwych woskres nyni. Świat radzi się tej nowiny. Alleluja! Alleluja! Chaj Alleluja. Alleluja! Bo Chrystus, Alleluja, Chrystus Bo woskres. Alleluja nechaj Chrystos Chrystus Bo woskres.